Jeżeli chodzi o budowę samej belki, mówimy, że to jest belka o profilu wielokrotnie giętym, przez to jest bardzo lekka. E, widzimy w tym profilu wywiercone otwory, to dodatkowo zmniejsza masę całej belki. Ostatni, belka w całości jest belką stalową, jedynie ostatni element jest z aluminium. Wszystkie połączenia belki oparte są o tak zwany sworzeń mimośrodowy, stożkowy, gdzie nie ma problemu z żadnymi luzami technicznymi, nie ma też żadnych kalamitek w tej belce. Jeżeli chodzi o amortyzację belki, zawieszenie belki, zwróćmy uwagę, że zawieszona jest na jednej osi, która nam zapewnia tak zwaną amortyzację w horyzoncie, czyli ruchy tego typu. Natomiast co ważne, ta oś z przodu może się poruszać w ten sposób. Są odpowiednie amortyzatory po bokach, odpowiedni hamulec i daje nam to to, że jeżeli jedziemy po nierównościach, belka również bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze się amortyzuje w tych strefie tych ruchów wzdłużnych na polu, czyli nie mamy problemu na, z tym, że będzie się nam gdzieś ta ciecz pokrywała. Podczas jazdy po nierównościach belka dalej zostaje nieruchoma. Jeżeli chodzi o wysokość podniesienia, czy wysokość, maksymalną wysokość pracy, to jest to około dwóch metrów dwudziestu centymetrów przy tej belce. Tak jak mówiłem, to jest belka ze składaniem typu S. Drugim przykładem belki jest belka typu L.